O zabranie głosu proszę pana starostę tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego.
Panie ministrze, panie dowódco, państwo oficerowie, drodzy żołnierze, szanowni zebrani. Ta dzisiejsza przysięga to jest akt związany z wstąpieniem w szeregi Wojska Polskiego. Wojska Polskiego, które na przestrzeni wieków broniło suwerenności i niepodległości naszej ojczyzny. Broniło, bo kocha Polskę, chce, aby to bezpieczeństwo, które jest ważne dla wszystkich obywateli naszego kraju, było na jak najwyższym poziomie. Dzisiaj w imieniu mieszkańców powiatu tomaszowskiego serdecznie gratuluję, ale jednocześnie dziękuję takiej decyzji, która wzmacnia bezpieczeństwo zarówno mieszkańców naszego powiatu, jak i również całej Polski. Wstąpiliście w szeregi Wojska Polskiego, bo kochacie swoją ojczyznę, kochacie swój naród, chcecie tą wyjątkową misję związaną z bezpieczeństwem kontynuować i rozwijać w ramach Wojska Polskiego. Za to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Siódmy Batalion Kawalerii Powietrznej. Jeden z elementów dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, która stacjonuje tutaj na terenie powiatu tomaszowskiego, która jest chlubą wszystkich mieszkańców, ale nie tylko, jest chlubą wszystkich mieszkańców Polski. Za to bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście, za to, że możemy czuć się bezpieczniejsi, za to, że widzimy, iż ten poziom związany z przygotowaniem do tej służby jest na bardzo wysokim poziomie. dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej znana jest nie tylko w Polsce, ale jest znana na całym świecie. I jest to wzór działań związanych z bezpieczeństwem.
Oczywiście to jest dla Was, moi drodzy, duże wyzwanie. Jesteście na początku swojej drogi żołnierskiej, ale jestem przekonany, że w ramach funkcjonowania w siódmym Batalionie Kawalerii Powietrznej będziecie zdobywać nowe umiejętności, które dadzą Wam pewność co do tych zadań, które będziecie wykonywali. Jestem przekonany, że duma rozpiera rodziców, wszystkich członków rodzin żołnierzy, iż synowie, córki chcą służyć ojczyźnie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że tak pięknie wychowaliście swoje dzieci w duchu patriotycznym. Dlatego dzisiaj taka postawa właśnie młodych żołnierzy, którzy z narażeniem swojego życia, zdrowia chcą bronić ojczyzny, chcą bronić nas i tych wszystkich wartości, które są Polakom bardzo drogie. Życzę Wam, żebyście tą swoją misję mogli wypełniać w zdrowiu, w warunkach pokojowych, żebyście nie musieli oddawać i przelewać swojej krwi. Ale to, co nas tutaj wszystkich łączy, to, moi drodzy, co spowodowało, że jesteśmy dzisiaj obecni, to taka prawdziwa miłość do ojczyzny. Czujemy powagę sytuacji, która się pojawiła, szczególnie w ostatnich dniach. Kochamy naszą ojczyznę, chcemy, żeby była niepodległa, dlatego ta wyjątkowa jedność jest tutaj widoczna. Drodzy żołnierze, życzę Wam jeszcze raz dużo zdrowia, wytrwałości w tej swojej misji, wspaniałego rozwoju i przede wszystkim, żeby Pan Bóg nad Wami czuwał. Szczęść Boże.